Witam Was, kochani, serdecznie na kanale Rodziny Januszy. Dzisiaj chcę Wam pokazać sałatkę taką dosyć szybką, łatwą, z niewielu składników i bardzo pyszną. Teraz przedstawię bohaterów, ale jeszcze chciałabym poprosić osoby, które pierwszy raz nas oglądają, abyście zasubskrybowali kanał. Zapraszam serdecznie. Kochani, chcę, żeby tu było dobrze widać. O, widać. Więc tak, ogóreczki pokrojone, kiszone. Ja miałam mało kiszonych, więc małosolne dołożyłam. Koperek, ja to wszystko przygotowałam, żeby dużo czasu nie zabierać. Szczypiorek pokrojony. Powinna być czerwona cebulka, ale ponieważ ja nie lubię cebuli czerwonej, każdy może sobie dać co zechce. Dałam czerwoną, czyli rzodkiewkę. I tu mamy głównego bohatera, są to ziemniaki, umyte tylko, nie obierane i ugotowane. Takie duże, zwróćcie uwagę, duże takie kosteczki. Proszę bardzo. I teraz, cóż, aha, i majonez. No wiadomo, sól i pieprz, tak? Kochani, teraz to wszystko będziemy sobie łączyli. Czyli damy ziemniaczki, pamiętajcie, ugotowane z obierkami jakoś. Teraz damy na przykład rzodkieweczkę. Tak. Koperek. Ogóreczki. Może ja tu się przybliżę, żebyście bardziej widzieli mnie. Ogóreczki. W kostkę wszystko pokrojone. I szczypiorek. <clears throat> Oczywiście dajemy sobie sól i pieprz. Tak. I pieprz. O. Zależy jak kto lubi, jak bardzo ostre. I teraz dajemy sobie majonezik. O. Mieszamy naszą sałatkę. O. Jeszcze dodamy majonezu, bo jest dosyć sporo tej sałatki wyszło. Tak. <clears throat> O. Proszę bardzo. Sałateczka już jest wymieszana.
Zaraz na chwilę się z Wami rozłączę i połączę się, kiedy będę już konsumować. Kochani, sałatkę już wymieszałam do końca, wyłożyłam na talerzyk, przyozdobiłam nawet pomidorkiem, żeby było bardziej kolorowo, zobaczcie. I teraz spróbuję sałatkę naszą. O. Bardzo, <laughs> bardzo pyszna. Ten majonez tak podkreśla smak. Kochani, nie będę się rozgadywać. Życzę wszystkim smacznego. Jeżeli spróbujecie sałateczkę zrobić, sami przyznacie, że się szybko robi. I cóż, do zobaczenia. Do następnego odcinka. Pa, pa!